Witam serdecznie wszystkich studentów SSW, czyli Szkoły Sukcesu Walen, oraz pozostałe osoby oglądające w kolejnej lekcji numer 71, która dotyczyć będzie faktów i mitów w MLM. Dzisiejszy temat, który będziemy poruszać, jest związany z zasięgiem. Przygotowałem dzisiaj kilka ciekawych rzeczy, które posłużą mi jako przykład do tego, ażeby odbiorcy mogli zrozumieć, co mam na myśli. Między innymi mam ze sobą dzisiaj słownik języka angielskiego napisany i wydany pod przewodnictwem Oxford University Press. No jako biznes edukacyjny, jako szkoła Walen, która między innymi oferuje wysokiej jakości kursy językowe, zachęcam wszystkich do posiadania fizycznego tutaj słownika, który może Wam ułatwić przyswajanie różnego rodzaju wyrazów, zwrotów, znaczeń, sensów i ogólnie również pomóc Wam wejść na wyższy poziom znajomości języka, w tym przypadku angielskiego. Mam również podręcznik, który napisany jest pod przewodnictwem tego samego wydawcy, również Oxford University Press, książkę do gramatyki. Pomijając jednak książki naukowe, podręczniki, czy chociażby właśnie tutaj słownik, mam ze sobą jedną z moich ulubionych książek. Jest to zbiór 50 chińskich klasycznych ci. Jest ta książka napisana dzięki i przy współudziale jednego z profesorów, który jest wykładowcą w Szanghaju. Pan ten przetłumaczył 50 najpiękniejszych, najwspanialszych, najcudowniejszych i najważniejszych poezji należących do klasyki literatury Chin. Zakupiłem tę książkę, kiedy mieszkałem w prowincji Jiangsu w Chinach i te osoby, które mnie znają, oraz ci oglądający, którzy już od dłuższego czasu śledzą moje lekcje, wiedzą, że jestem również zafascynowany kulturą Chin, historią, obyczajami. Spędziłem sporo lat w tym kraju, mam tam znajomych, przyjaciół i zawsze serdecznie polecam, żeby odwiedzać państwo środka, dlatego że jest to cudowny kraj, kraj, w którym możecie dowiedzieć się wiele rzeczy na temat azjatyckiej, chińskiej kultury, ale odkryć również rzeczy, o których dotychczas nie mieliście pojęcia. Dlaczego w ogóle przedstawiam te podręczniki? Dlaczego w ogóle również mówię o języku angielskim? Zacznę od tego drugiego. Gdybym nie znał angielskiego, no to po pierwsze nigdy nie mógłbym zamieszkać za granicą. Nie mógłbym na przykład pracować w Szanghaju, w Pekinie, teraz tutaj w Tajlandii, w Bangkoku, finalnie również jako wykładowca na uniwersytecie na północy tego kraju. Język angielski otworzył przede mną świat.
Mam wspaniałą żonę, rodzinę, podróżuję po świecie, komunikuję się z ludźmi ze wszystkich kontynentów i wielu krajów na całej planecie. Natomiast nie to jest istotne. Istotne w przypadku tych podręczników jest kwestia zasięgu, jeżeli mowa o edukacji. Jest to bardzo związane z MLM-em, jest to bardzo związane z networkiem, jest to bardzo związane z biznesem, którym się zajmujemy. Widzisz, w dawnych czasach edukacja była w zasadzie dostępna i zastrzeżona dla nielicznych. Kiedyś, bardzo dawno temu, na przełomie wieków, no zazwyczaj wyedukowani byli księża, duchowni, kapłani, jacyś szamani, tutaj w przypadku Tajlandii buddyjscy mnisi. W dalszej perspektywie edukacja była dostępna tylko dla mężczyzn, a kobiety do pewnego czasu w ogóle nie mogły się uczyć. I pomijając te wszystkie kwestie historyczne, kulturowe, obyczajowe, trzeba powiedzieć, że posiadanie fizycznych książek samo w sobie oczywiście jest wspaniałe, dlatego że ja sam wolę korzystać z książek, które są wydrukowane, aniżeli czytać na przykład przy użyciu tabletu, komputera, smartfona. Chodzi jednak o to, że w dzisiejszych czasach przy wykorzystaniu technologii właściwie całą Bibliotekę Narodową możemy mieć przy sobie w kieszeni. Podobnie jest w MLM-ie. Mamy u nas w Szkole Walen osoby, które mają ogromne doświadczenie w marketingu sieciowym, dlatego że zaczynały już ponad 30 lat temu w latach 90. No i rozmawiałem z tymi osobami na temat tego, jak to wtedy wyglądało. Wiadomo, że była to początkowa faza rozwoju tego biznesu w naszym kraju, ale mniej więcej opis wygląda w ten sposób. Setki tysięcy kilometrów przejeżdżanych przez nasz kraj, niejednokrotnie pociągiem, autobusem, PKS-em, co po niektórzy posiadali samochody. Pukanie do drzwi potencjalnych odbiorców i klientów. Organizowanie konferencji, spotkań, często na drugim końcu kraju. Konferencje te z kolei były też ograniczone, no bo była ograniczona liczba miejsc. Są osoby, które osiągnęły sukces, które zarobiły bardzo dużo pieniędzy i nawet w dzisiejszych czasach mogą wykorzystywać to doświadczenie, mogą wykorzystywać tę wiedzę, którą zdobyły właśnie kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu. Natomiast zupełnie zmieniły się dzisiaj nie tyle, że techniki sprzedaży, rekrutacji, sponsorowania, budowania sieci, co narzędzia. I właśnie MLM i fakt oraz prawda, która dotyczy tego biznesu, jest taka, że jest to biznes, który pozwala nam działać globalnie, międzynarodowo i z ogromnymi zasięgami. Tym bardziej, że mamy to dobrodziejstwo czasów, w których korzystamy z internetu. Dzisiaj praktycznie przy wykorzystywaniu komputera, smartfona, tabletu czy jakiegokolwiek narzędzia, dzięki któremu możemy łączyć się z internetem poprzez internet i dzięki internetowi, możemy docierać do milionów potencjalnych partnerów. Nie trzeba jeździć na drugi koniec kraju. Mało tego, w tym biznesie przy wykorzystaniu internetu nie ogranicza nas lokalizacja, nie ogranicza nas czas, nie ograniczają nas kwestie takie jak kultura, obyczaje, nie ogranicza nas nawet język, bo znając właśnie m.in. angielski, jesteśmy w stanie rozmawiać z ludźmi, którzy żyją na wszystkich kontynentach na całym świecie. Kolejna kwestia związana z zasięgiem jest taka, że mamy tutaj bardzo szybki przekaz. Zwłaszcza jeśli chodzi o produkty tak zwane digital, czyli produkty nie fizyczne, tylko cyfrowe, możemy w krótkim czasie, w szybkim tempie, na dużą skalę kontaktować się z ludźmi ze wszystkich miejsc na całym świecie i dostarczać im produkty czy usługi, no niemalże w czasie rzeczywistym. Kolejna kwestia związana z zasięgiem jest taka, że możemy właśnie docierać do ludzi na masową skalę. Nie mamy ograniczeń na przykład, że dana sala zmieści 100 osób, albo 50, albo możemy spotkać się tylko z 20 osobami. Właściwie 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu przez cały rok możemy kontaktować się z milionami, żeby nie powiedzieć miliardami ludzi na naszej planecie. Kolejna kwestia to narzędzia. Wspomniałem już o samochodzie, przemieszczaniu się po kraju na przykład PKS-em czy pociągiem. Dzięki właśnie internetowi, dzięki smartfonom, komputerom, tabletom, nasz biznes jest bardzo tani i możemy docierać do wielu osób, nie ponosząc ogromnych kosztów. Patrząc nawet na to, co działo się 30 lat temu, trzeba powiedzieć, że osoby, które zaczynały swoją przygodę w MLM-ie, musiały ponosić naprawdę ogromne koszta na samym początku swojej działalności. I to nie tylko ze względu na to, że musiały zakupywać określone produkty czy usługi, ale również poświęcać właśnie pieniądze chociażby na benzynę, bilety, hotele, różne noclegi, wyżywienie i można powiedzieć, że więcej wydawały, aniżeli w początkowej fazie rozwoju zarabiały. Dzisiaj to wszystko odchodzi niemalże na półkę Niepamięci. Możemy ten biznes robić z domu, nawet na polach ryżowych, tak jak ja, w Tajlandii. Możemy kontaktować się z ludźmi właściwie będąc nawet na wakacjach, w pracy. Możemy się kontaktować z ludźmi spacerując nad jeziorem, będąc w kawiarni, restauracji, gdziekolwiek byśmy nie chcieli. I niejednokrotnie można to robić nawet za darmo, w tym sensie, że mamy dostęp do Wi-Fi. Także odchodzą nam bardzo ogromne koszta, a dodatkowo mamy ogromny potencjał, którego nie miały osoby, które zaczynały 30 lat temu na klasycznym, fizycznym rynku marketingu sieciowego. Mówię o tym, dlatego że w szkole Walen między innymi poprzez zasięg, poprzez narzędzia, które posiadamy na naszej platformie, poprzez znajomość języka angielskiego, jak również kursy językowe, dzięki którym nasi partnerzy i studenci mogą polepszyć swój potencjał i osiągnąć wyższe poziomy swoich umiejętności, możemy zarabiać w krótkim czasie, szybko, na dużą skalę, masowo, z ogromnymi zasięgami i bez jakichkolwiek ograniczeń. Warto o tym pomyśleć, warto na ten temat się zastanowić, no i dojdziecie również sami do wniosku, że jest to biznes, gdzie przy niewielkich kosztach początkowych i zaangażowaniu, przy wykorzystaniu technologii, przy wykorzystywaniu możliwości, jakie daje nam życie, możemy zbudować sobie finansową wolność i działać globalnie, międzynarodowo, na dużą skalę, dlatego że kładąc poprzeczkę bardzo wysoko, stawiając sobie jakieś wysokie wymogi, finalnie osiągniemy o wiele większy sukces. Właściwie w żadnym biznesie fizycznym, nawet jeżeli będzie to MLM, nie mamy takich możliwości, jeżeli chodzi o zasięg, jakie są w biznesie, który oferuje produkty cyfrowe. Nie potrzeba żadnych licencji, nie potrzeba cła, nie potrzeba różnego rodzaju kontroli na granicach, wysyłek, pakowania rzeczy do fizycznych paczek, udawania się do kuriera, na pocztę i tak dalej. Za pomocą Twojego komputera, Twojego smartfona, Twojego tabletu możesz rozmawiać z ludźmi ze wszystkich zakątków świata, w czasie rzeczywistym oferować im Twoje produkty czy usługi i również zarabiać właściwie na poczekaniu, gdzie w przypadku szkoły Walen wszystkie pieniądze, które tutaj zarobisz, wpływają automatycznie na Twoje konto w czasie rzeczywistym. Nie musisz czekać tydzień, miesiąc, 2 dni, 4 dni, pół roku. To, co sprzedasz, to, co zaoferujesz, to, co sam zakupisz, bo w marketingu sieciowym również ty jesteś klientem i dzięki temu, że kupujesz produkty, z których jesteś zadowolony, z których korzystasz i które polecasz innym, również powiększasz swój kapitał. Tutaj właśnie nie ma jakichkolwiek ograniczeń, jest bardzo duży zasięg, właśnie dzięki temu, że mamy dobrodziejstwo czasów, gdzie możemy korzystać z technologii i internetu.
W kolejnym odcinku prawdopodobnie rozpocznę również kolejną serię filmów, które będą pewnego rodzaju webinarami stricte związanymi ze szkołą Walen. Mam bardzo dużo zapytań, dostaję wiadomości prywatne, dostaję również maile i nie sposób odpowiadać indywidualnie na tak wiele wiadomości, dlatego też postanowiłem, że będę nagrywał webinary. One będą trwały około 30 minut i być może raz w tygodniu albo dwa razy na miesiąc będę zamieszczał szczegółowe filmy dotyczące naszego biznesu, naszych narzędzi, planu kompensacyjnego, możliwości zarobkowych, informacje dotyczące naszych produktów, również informacje, w jaki sposób budować sieć, rekrutować czy sponsorować swoich kolejnych partnerów biznesowych i będę dzielił się wiedzą dotyczącą naszej platformy, narzędzi i tego, w jaki sposób zbudować finansową wolność ze szkołą Walen. Ruszamy również niebawem z czymś wspaniałym, a mianowicie z prowizjami, które będą prowizjami niemalże można powiedzieć pasywnymi, dlatego że będzie to związane z poziomowym, rotacyjnym systemem wynagrodzeń. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej na ten temat, no to zostawcie swój komentarz. Możecie również wysyłać oczywiście wiadomości prywatne. Proszę Was o zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli te filmy stanowią dla Was jakąkolwiek wartość. Łapka w górę. No i życzę Wam samych sukcesów oraz wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was serdecznie. Miejcie wspaniały dzień.